Cześć, witajcie ponownie na kanale megadyskont kropka p l i w dzisiejszym odcinku zobaczycie również zestaw z filmu Gdzie jest Dory? Będą to Kinder Niespodzianki, które połączymy razem. Otworzymy teraz pierwsze jajko z naszej kolejnej serii Kinder Niespodzianek. No, zaraz zobaczymy, co tu będzie w środku. Trochę krzywo nam się oderwało, ale trudno, nie szkodzi. I tutaj, no niestety chyba nie ma nikogo od Dory. Tutaj możecie zauważyć, że mamy takiego zwierzaczka, który jest bardzo ruchomy i może nawet machać ogonem. To teraz szukajmy w następnym jajku. No, się otwiera, dobra. Tutaj mamy nasze drugie jajko, otwieramy. I co tu będziemy mieć w środku? O, znowu chyba jakieś zwierzątko. Zobaczcie, w drugim jajku znowu mieliśmy dużo szczęścia i trafiliśmy tym razem na Dory, naszą główną bohaterkę z filmu, która również może sobie tutaj popływać. Juhu! Tutaj mamy pierścionek, który jest również w, w środku z takim owadem i będziemy mogli z niego strzelać. Tutaj tym razem wylosowaliśmy taki mały pisak, który w każdej chwili możemy schować do kieszonki lub zamknąć bezpiecznie specjalną przykrywką. Tutaj mamy takiego zwierzaczka, wygląda on trochę jak dinozaur, ale może być również smokiem, bo zobaczcie, jak pięknie rusza swoimi skrzydłami, żeby gdzieś daleko odlecieć.
O, jaki słodziak! Zobaczcie, kogo mamy w kolejnym jajku. Jest to wydra, tym razem już z filmu Gdzie jest Dory? A w następnym jajku znaleźliśmy ośmiorniczkę Hanka. A zobaczcie, kto był w ostatnim jajku. Do samego końca wytrzymał tylko Nemo.
Nemo!
Tutaj mamy przedstawione wszystkie figurki, które znaleźliśmy w naszych Kinder Niespodziankach i wśród nich są również cztery postaci z filmu Gdzie jest Dory, w których mogliśmy znaleźć po dwie postaci z takiego filmu w każdym czteropaku. Kolejne zestawy z Kinder Niespodzianki już za nami i jak widzicie, mamy tutaj ponownie czwórkę bohaterów z filmu Gdzie jest Dory? A na ulubieńca wybieram właśnie Dory, która jest odrobinę zapominalska, ale wygląda całkiem uroczo, dlatego to ona zostaje dzisiejszym ulubieńcem. A Wy dajcie mi znać w komentarzach, która z figurek, niekoniecznie tylko z tych zestawów, jest Waszym ulubieńcem.